Nie, Jaypok, bo cię mogę przelecieć, uważaj.
Widziałem, jak próbowałeś przelecieć.
No.
Oj, oj, oj!
O Jezu.
Nie no, mogłeś zwolnić.
Nie mogę, ja wylądowałem na tobie.
No ty kuźwa!
Mogłeś.
Sprajti!
Wylądowałem na tobie.
Ej!
Sięgam na cebulę.
ZPG, czy to tam jedzie instrumentem? Załatw Sprajtiego, jeśli możesz.
A czemu?
Właśnie, przeleciałem nad nim.
Najlepiej cebulę też załatwić.
Proszę mnie nie załatwiać, Tomko. Dziękuję.
<laughs> Co to było?
Nie.
Co to było?
Najgorszy z Tomków.
Zapraszam was na stronę eneba.com, gdzie z kodem CESARRO macie 3% tańsze gry i nie tylko. Na stronie są organizowane również wyprzedaże, gdzie możecie kupić gry po naprawdę okazyjnych cenach. Linki w opisie.
Nie zdążyłem postawić.
Ja zawsze mam różowy, Tomek.
Ja mam kobiecy róż.
Ja mam czarny.
Jezus, zapytajcie się
Znowu to samo.
Dobra, będę brał fioletowy, dobra.
wszystkich.
No.
Będę brał fioletowy.
No.
Dobra, bierz.
Dziękuję.
No i okej.
Okej.
Fioletowy Lega z Twitch.
Oj, ktoś XF-a wziął. Dwa XF-y są.
O, jak Twitchowy, no.
O.
Trzy chyba nawet.
To nie było 3, 2, 1?
Było.
Było 3-2 i bum.
Oj.
To jest face to face, jakby co.
No, było 3.
Tomek.
Łe, już chłop spycha.
O nie. Nie no,
Mazu.
Przeciąłem was wszystkich.
kurde.
Fajnie. I ZPG spadł.
Tomek, Tomek.
No.
Ała, nie w dupę!
Nie!
Masu, nie w dupę, nie tak mocno!
O! Dobra.
Nie w dupę.
Jak to nie?
Jetpack.
A ja musiałem odpowiedzieć.
Serio? Na co ci żeś odpowiadał?
No. Musiałem zdjąć słuchaweczkę.
A, słuchawa robiona.
No to Sprajti, teraz się popisz.
Ale że mi wyhamował trak?
<clears throat> To Jetpack my już mamy GG.
No.
GG.
A ty jesteś za mną.
No, bo wypadłem.
Ojej.
Buścik mnie wypchał niefajnie.
O kur...
Nie, Sprajti, jedź, jedź.
O,
Uważaj.
Nie mam jak!
Tomek!
Ja przeleciałem nad tymi wszystkimi ciężarówkami.
To chłop na mnie skoczył.
O kurwa!
Ale nie, żyjesz, żyjesz, Jaypok,
Tomek, mogłeś skręcić!
Widziałem.
żyjesz.
Widziałem.
Ja przeleciałem nad tymi wszystkimi ciężarówkami.
O nie, o nie.
Wiesz, jak ja się obsrałem?
Nie! Nie! Dzięki, pomogłeś.
Japok, czemu to zrobiłeś?
Pomogłeś, dziękuję.
Nie, ja wpadnę przez to.
Chłopco pomógł.
Oj, tak, tak, Sprite.
Chłopco pomógł.
Dawaj to.
Tylko weź potem skręć, ja skręcam w lewo, ty w prawo leć.
Liczę na to samo potem.
Dobra, mamy jakiegoś Maybacha.
Spoko, spoko, jak ten.
O nie, różowy leci na mnie.
O Jezu, odleci, odleci.
Japcok, Japcok impostor.
Ojej.
Impostor.
Rudy co mi wywala.
Dobra, Maybach od bezdomnego.
Nie! Wziął, wylądował na mnie.
A to jest głupia gra, ale głupia gra.
Nie!
<laughs> Głupia gra, powiedział Sprajti, co przegrywa.
Głupia gra.
No dokładnie.
Łatwo.
Jestem ostatni.
Łatwo, koledzy, łatwo.
I dobrze ci tak.
No, Sprite ostatnio kiedyś też, ja byłem ostatni i
Ktoś musi być ostatni.
Trzeba
co
No nie,
speeda
się
czarny, odsuń się, proszę.
No w tamtym tygodniu Tomek był ostatni.
No ma...
No nie.
Nie no!
Panto.
Co za cham!
Widzieliście, co mi się
O nie, nie,
Nie.
stało? Miałem gorzej.
Sprite.
Prawie nie przeżyłam.
A ja
Nie!
O nie, Japok, odsuń się.
wjechałem na buście w znak.
Nie!
Dobra,
Leci panto.
A spróbuj. No ty
Kurde!
Lincoln, odbiłem się od
śmieciu.
Ja nie dotknąłem nawet.
Cezara!
No jak to nie? Ty jesteś głupi, ty wjechałeś we mnie.
To są lagi, bo cię ominąłem.
O jest! Ciężarówek!
Nie ciężarówek.
No nie, ty zacząłeś skręcać prosto we mnie.
Tak, ale na końcu cię zostawiłem.
Nie!
Ej.
No ale mnie dotknąłeś, no.
Sprajti, szósty kolego pomóż.
Dobra, leci panto, leci panto.
O kurde!
No nie, głupi znak drogowy.
Nie!
Tak mnie wysunął.
Dobra, lecimy, lecimy.
No nie, spadłem.
Ja też spadłem.
Mnie Mazu wyprzedził.
Setback.
ZPG.
O, o.
Ja jopo też.
Nie! To pan to mi się zaczęło ślizgać.
Jezus, jak mnie chłop obronie, no nie do tyłu.
O, tirówka!
Fuck.
Ej, tym pan to się nie da jechać po lądowaniu.
Ja w szoku.
Ej, ale Tomek, ty się odbiłeś tak, że myślałem, że się popłaczę ze śmiechu.
Co? Tomek
Ej, tym pan to się nie da lecieć, ten jechać po
No.
Tak, Tomek się
wylądowaniu.
No nie da się.
ode mnie tak odbił, że po prostu myślałem, że się posikam.
Tomek, nagrywasz to?
Zostaw!
Ja nie nagrywam na YouTube,
Ty chamie!
Kurde.
ja tylko streamuję.
To dobrze.
Co tam, Cezar?
Jezu, chłopie insur.
On streamy bierze.
Nie!
Ja ci nic nie zrobiłem!
Ten jedzie, kurde, musiałem to zrobić.
Padłem.
No, ty chamie!
Jestem tuchedem. Jestem tuchedem.
Gówno pan to, tfu.
O, leci we mnie czat! W sensie...
Czat, no i musiał we mnie, musiał. Jaypok, masz dojazdówkę.
O!
Masz dojazdówę.
Ale się spocił to.
Bo naprawdę.
Oj, o, nie jedzie za mną.
Dostanie, no.
No nie.
Mazu ma już jakiś
O
Kto to jedzie przede mną?
na autek.
Nie.
nie.
Nie!
Co jest?
Dobrze ci tak, Rudy Tomek.
Masz ty bestio.
Ja nie mogę, no, nie mogę tego przejechać.
Rudy, no nie, no nie.
Ej, co mnie zatrzymało?
Ej, tym insurgentem, Mazu,
No nie, no znak drogowy.
Jedź, jedź, jedź.
nie, proszę cię, nie.
Ja jadę z Dobra.
Jezus.
Nie, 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 nie.
Ty, Sprajti, ty widziałeś to?
Nie.
Jezus, to masz szczęście. O, kto jedzie teraz? O, różowy, chodź tu.
O nie.
Nie ma.
Ej, gonimy.
Nie ma, kurde.
ZPG, wechuń sobie tego, proszę.
Przehamujcie go!
Rudego, rudego.
Zostaw!
Nie.
Nie, ja nie.
Ej, widziałeś jakiego ja flipa zrobiłem?
Jezu, ja jestem ostatni
Widziałem, w ogóle to jest boost.
Wy się tam jakoś odbiliście
przez was, chamy.
O, o.
kibijsko strasznie.
O, o.
No ja się zatrzymałem na
O, o. Nie!
Pyk, ups, sorry.
rampie. O, ZPG, proszę, nie.
Nie no, znak mnie podbił.
ZPG szmulo.
Znak skamerski.
Ej, ten... Ej, czy wam ten insurgent normalnie doleciał? Bo mi nie.
Ta.
Ledwo.
Mi nie doleciał, bo po mnie w ogóle ZPG jakby mnie nie docisnął.
No bo ja przejechałem po tobie, debil.
No ale nie, bo mi nie doleciał i gdyby nie ty, to bym ja spadł, bo mi zatrzymał
Jaypok też nie to.
Tak?
tak idealnie, tak. Też mnie jeszcze uratował, bo mi spadłeś na przód i mnie tak wytrąbiło na górę.
O, o. Nie!
Kurde, chciałem... Jaypoka
Cezar, proszę cię. No ty rudy!
Tomek.
<laughs> Ja też spadłem.
Jeszcze mnie... Ty rudy... To ja cię ratuję wcześniej, a ty mi się tak odwdzięczasz?
No nie, różowy, proszę, nie. Nie, nie, ty różowy śmieciu.
Ups.
To powypychali was?
No różowy śmieć mi zajechał drogę.
Mi biały śmieć.
Tomek, ty...
Jestem pierwszy?
Mnie też Tomek zajechał.
Ale Tomek to
Tak.
Tak.
jest gnój.
Najgorszy.
No, a wy to mnie nie spychaliście, o nie
No nie!
Nikt cię nie zepchał.
doleciałem, bo jechałem wolniej.
No jak mi wjeżdżasz pod kółka, to co ty chcesz?
Nie, Syzo. Syzo!
Ty mi akurat pod kółka wjeżdżałeś, to że ja czekałem.
Nie, nie, nie. Ukończę przez ciebie.
<laughs> A myślisz, że ja ukończę, jestem za tobą.
Nie, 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 nie.
ZPG ambicje stracenia.
To masz problem.
Dobrze ustawiłem na Sprite'ego i na mnie.
Jestem pierwszy.
Dobra, przelecę nad nimi. Siema, jajo.
Sam się... Kurczę!
Chciałem cię ominąć, kumpel.
Ja też się kierowałem w bok.
Czemu ja nie wiem F1?
To imieniu prawa!
To czemu ten sam?
Ja nie wiem. To, że w ten sam to już inna.
Dawaj, bierzemy go, bierzemy go.
Dawaj, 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 dawaj.
O, nie! Ty
Ale się podbił,
Jezus!
śmieciu!
dzięki.
Ale się odbiłem, ty.
Oka.
O nie, wleciałem.
ZP, czekaj na mnie, kumpel.
Chodź, jedziemy.
A tej fuck!
Jezu, coś się działo.
Wleciałem.
Nie złapałem punkta, <laughs> kuźwa.
<laughs>
Ważne, że przed Mazem.
Tak.
Tomkiem i Cezarem.
Ej!
No, no, no.
No nie, proszę, nie.
Weźcie ich tam wydupcie.
Kto to? A Sprite jest na pierwszym, co nie?
Tak.
Nie!
No.
Głupi stop.
Wow! <laughs>
Głupi znak.
Rajti, co za mną?
O nie. Nie chcę
O nie, o
Ajaja!
cię widzieć, czym jadę.
To mnie wyprzedził.
fuck, nie dolecę.
Mazu.
Karetkarz.
Nie.
ZPG proszę, ZPG.
Jezu, Sprajti się spocił.
Ale co ja zrobiłem?
No spocił się, spocił się.
Sprajti co się spocił.
Ja ta stopkę skręciłem w powietrzu.
Ej, blokujcie Sprite'ego.
Oh no.
No Tomek... A Cezar jest drugi.
Nie!
On widzi w tym korzyść.
Masz, proszę bardzo.
Ty Tomku najgorszy.
Dorożko.
Ej, schudźcie Tomka, proszę.
PogJump!
Gdzie poleciałeś?
Schończy Jaypoka, on mnie dwa razy schancił, ja go dwa razy schańczymy.
Na zewnątrz, w sensie wleciałem.
Kurwa, jajopok.
Jest git.
Jadę dalej.
Jadę, jadę.
Co tam?
O, o.
Łapcie Tomka, łapcie Tomka, szybko.
Gdzie jest Sprajti?
A po co?
Ej, Sprajti już spadł?
Mazowski.
Czy on jedzie dalej?
Nie, no szkur.
<laughs>
Mazowski, ty śmieciu.
Na plecy mi spadł.
To za tamto.
O, jajopok, cześć.
Jedź, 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 jedź. Ja tutaj muszę jedną misję zrobić.
Patrz, jadę ambulansem po ciebie. Jajopok.
O, o.
Gonię cię.
Og.
O, o.
No nie, no co?
Bo mnie Tomek najgorszy zepchał dwa razy.
Dobra. Ja już
Trzy nawet.
No i
nie czekam.
Nie, <laughs> nie, no.
prawidłowo. Tak jestem ostatni, więc...
Zabierzcie tego Tomka.
Cezar, czy ty serio czekałeś?
Nie.
O kurde, karetkarz.
No i spadnę, i spadnę, i
Chciałem cię wydupić, ale nie wyszło.
Ale
spadnę.
Wszyscy wylecieli.
uratowałeś.
No nie. No Maz jest teraz na drugim i on ma...
ZPG jestem z tobą.
No, walcie się na łeb.
Kurde. Walcie Cezara na...
Ty rudy śmieciu.
O, dobrze, z Tomkiem jazda. Nie, no jestem...
<laughs> Co chłop zrobił?
Jesteś rudym śmieciem. Blokuj go, Tomek, dobrze.
No, kurde, Cezar!
Ktoś tam spadł?
No, <laughs> stałeś, blokowałeś.
No, chciałem
Trzeba było jechać.
Sprajti? Sprajti?
nawrócić zaraz, nie?
<laughs> Czekaj, masz takie kamień w jedynki,
Weź tak...
Co woli?
jest.
Weź w Tomka. Wjedź w Tomka, please.
Dobra.
Wiedź Jaypoka.
Co, bo taki kolor mam auto, tak?
Poszedł.
Jaki mam?
Nie, bo mnie chancisz.
Ja ci nic nie zrobiłem jeszcze.
Nie, bo mnie hańbi.
Jeszcze nic.
Tak, w ogóle jeszcze nie.
Ty mnie zchęciłeś parę razy, Pepego najgorsze.
Ty mnie też chanciłeś, no ty...
Co tutaj?
Ja cię nie zchęciłem.
Rajcipie.
Sam się wydupiłem aktualnie, fajnie.
ZPG, siema.
Słuchajcie, debilu. No jeszcze
Kurwa, to jest specjalnie teraz.
Ale nie no.
Cesarowi daje wygrać, co za chłop, no.
Jak daje mi wygrać, jak on nie jest pierwszy?
Ale ty jesteś głupi. Jesteś idiotą. Nie.
Nie!
Takiego upośledzonego człowieka to ja dawno nie widziałem.
Spadłem.
Weź wydupiaj.
Ej, co jest?
A to było piękne. Oj, oj, oj.
O, oj, tak, tak.
Sprite debilu. Nie, to nie było piękne.
Nie!
Oj, tak, tak.
Nie?
Chłop, co chciał mnie schadzić, a mu nie wyszło.
Sprite, jesteś upośledzony.
Dobra, dzięki tam.
Tomuś.
Zaciłem w drugie miejsce w sposób.
O, o. O, ZPG, nie!
Tomuś, I'm so sorry. Please.
Nie rób tego, ZPG, jesteś
Spoko, przeżyłem, nawet się obróciłem autkiem.
szmulem życiowym, zostaw mnie.
O, dobra, buggy rampa. O Jezu, <laughs> jak cię wybił!
No wybił mnie ZPG. Jestem tirówą teraz znowu.
Tirówą to... No dobra.
Ale to by było niemiłe, wiesz, ZPG.
O nie, Tomek zemsta incoming, coś czuję.
Ja Tomkowi na szczęście nie zrobiłem.
Dobra, jedzie.
Nie, zrobiłeś mu.
Ta, nic. A co było przed chwilą?
Ja w ogóle ten, Batmobilem
A kto go cały
Co
przeleciałem pół mapy.
czas obraża?
było przed chwilą? Krótka pamięć jak gecko na ogon, co?
Papa! Papa! O, karetka leci.
Ja w ogóle...
A to tir!
O kurde! <laughs> Tirówka.
Co to za Optimus Prime?
Chłopco tirem poleciał.
Jak we Eurotracku.
W sumie jak w Eurotracku w sumie.
Jak we Eurotracku w sumie. <laughs> Czyli widać, że to są skillsy.
No nie, no nie, przypieprzę w środek. Kurwa, to nie.
Raczej w American.
Nie, ja powiem tak, ja jestem że tak dobrze jak po prostu Euro Truck Simulator na live'ach.
No, +1, ale jak mi się
Tomkowi cały czas
Ty
wczoraj
przeszkadza.
widziałeś?
Głupi ma zawsze
Nie!
przyjemnie bez Sprajtiego
szczęście.
Padłem.
jechało,
No nie.
Padłem.
bez hancenia.
Beczki robię.
Dobra, jest ciężarówka.
Ciężarówek?
Ciężarówka.
<laughs> Jakby to Sprajti powiedział.
Aż ty, Jaypok, jesteś śmieciem życiowym?
Dobrze! Dobrze, Jaypok. Bardzo dobrze.
Dla Rudego gram. Z
No jest.
No nie, no nie.
orkiestrą.
Aha.
Jak można na rudego grać, no?
Pomogłem ci, bo byś wyleciał.
Nogi.
Wiem właśnie, dziękuję.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Nie!
Dziękuję, rudy kolego. Kto to jest? Aha. <laughs> Mazowski, co ty?
Kuźwa.
To ja!
O, może mi ktoś stać.
Opłacałem.
Jezu, jeszcze ja przez to spadłem.
Cześć, Zpek!
No jajo, ale ty jesteś śmieciem.
O, dobrze, Zpek.
<laughs>
Kurde, Zpek. Ale dobra. Jetpack jest razem ze mną. Sprajti jedzie z drugiej strony. <laughs> O, jeszcze z masu.
Dobra, ty, to jedziemy Sprite'ego. Sprite'ego jedziemy.
Tomek! Tomek!
Ja nie jadę
Ej, jadę, <laughs>
Ty impostorze jeden!
Sprite'ego.
ja sam się wydupiłem też.
Ale impostorzy wlecieli.
Jadę na sygnałach, karetka na sygnałach się przepuszcza, halo.
Nie!
Nie w GTA.
Nie!
Jedź pierwszy.
Dobra, puszczę tego.
Jedźcie sobie, jedź Mazu, jedź.
Jadę, no.
Ważne, że jestem przed Tomkiem, to mi się podoba.
Jeszcze, ale mi gierkę laguje, ty 18 FPS.
A że ty, Cezar, jesteś impostorem?
Cześć, Optimus.
No, ktoś musi, bo wygrywasz.
18 FPS.
Czemu ty masz 18 FPS?
A przez ciebie mnie...
Nawet ja mam więcej.
Kto ma 18?
Bo mnie przecięło przez chwilę. Co?
O nie, jestem pantoflarzem.
No fuck!
Nie!
Zawsze nim byłeś w sumie.
Kurde!
Mazu?
Kto jechał karetką?
Jaypok, chcesz się dalej spychać?
Jo.
No to chodź.
Okej.
No jo.
Kto... Jedź pierwszy tą karetką, bo mnie ostatnio wypchałeś.
Ale bierzemy tego z naprzeciwka. Dawaj go.
Okej.
<laughs> To jego głupie panto.
<laughs> Wygrałbym to, gdyby nie te wszystkie panciaki.
No!
Co jest?
<laughs> O kurde.
Nie, no!
<laughs> Zepek skosiłeś wszystkich?
Cezar...
Głupi rusek tworzący mapę.
Jakim cudem?
Cezar mnie hamuje, pomocy, czat.
Jaki czas?
No, musiał.
No nie, no spadłem!
Dwóch za jednym.
Już myślę, że kot.
Nie, ja tego nigdy nie przed... Ej, panowie, jakby co, to poczekajcie przed metą, co nie?
Ale ty jesteś czwarty. Na co trzeba czekać? Na holowanie twojego tego zadka?
Bierz go, bierz go.
Sam się bierz. O nie!
O kurde, przeciąłem ich.
Nie!
Jejku.
Przeleciał ich Boga.
Nie!
Ale Cezar, czy ty byś mógł, impostorze pieprzony?
No sorry, jesteś przede mną.
Ale nieładnie on mówi. Co za...
Powiedziałem nieładnie, przepraszam. Chodź Mazut, boostujemy się.
Chodź. Dwa niebieskie.
O nie, on ma tirówę.
O nie, tiruwa. Szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekaj, uciekaj przed tirówką.
Który macie checkpoint?
Uciekaj.
Ja mam 13.
Ja mam 14.
15.
Ja 16.
10.
ZPG jest pierwszy. Weźcie go schanczcie.
Ktoś mnie pcha w dupę.
Jadę właśnie za nim.
Nie!
O nie, rudy leci.
To musia.
Sorry.
Mazopo!
Sorry, sorry. Ja spadnę, ja
Mazopo, nie!
To może pchać w dupę, to musia.
spadnę.
Widzę właśnie. Ja prawie spadłem.
Dobra, masz, chociaż ty.
To musie chyba można.
No.
Mazopo. Ej, ZPG blokujcie.
Mazupo. Jakaś nowa zupa, mazupo?
Dobra, wyleciał.
Ale polecieli różowe.
Cezar!
Tomek, ty się nie śmiesz, debilu.
Ale wybił Poka.
Impostorze najgorszy.
Weźcie ZPG chłońcie.
No chciałem zjechać, a kuźwa ty tam
O, dobra.
Wyleciał właśnie.
byłeś. O, dwa różowe jadą.
Ale że
Wszyscy pojadą za mną, debile, no.
Dobra.
No.
Ale chęciłem.
Ale śmieć. Ale rudy śmieć.
No chciałem przejechać obok, ale kuźwa
Najgorszy.
Cezar teraz.
<laughs> za
Ale
On tylko
wąsko było.
że ja nie mogę trafić?
respa, ej.
Mazowski wyjdzie.
Ja teraz przejechać nie mogę.
On nie piruwa leci.
Tiruwa.
Gdzie?
Tirapcok.
Tir jabłco.
Nie, Cezar, ty...
Hiro Jabłczok.
Tirapcok.
Najgorszy z Cezarów jesteś ty.
Co? O, różowe.
Fajnie było.
Nie!
O nie.
On nie wypieprzyłem się na dupę.
To za głupi śmieć.
Ty cebulo!
Wracaj tam.
Też nie wybiłem się.
No nie, to spadł.
Ja też.
I bardzo dobrze, karma wróciła.
Cezara wam wywaliłem tak jakby.
Pa, jaki fart.
Cebullo.
Cebulo.
Cebularz wam wypadł.
Cebullo. Zostaw. Cebullo, nie chęć. Bądź...
Cebullo 13 odpadł.
<laughs> O nie, mnie posuwa mocno.
Nie.
On cię posuwa mocno,
Pomocy.
Tomek!
kurde.
Proszę. Dam
Nie,
O ja
ci spokój.
Sprajti!
pierdolę. <laughs> Przepraszam. Czekaj, puszę cię.
Poczekaj, jedź ten.
No jedź, jedź, jedź.
No, ty za ten, ty kuźwa J-Poku, ZPG
Dobra.
Słuchaj, chcę, żeby Tomek cię wyprzedził.
V2.
A, w dupę.
Nie, znowu on.
Który macie checkpoint?
Już <laughs> Nie!
Jabłczok, proszę, nie! Jabłczok, ty szmato!
Ty cebulo!
Spadłem, musiałem się jakoś poprawić.
Który macie checkpoint?
16.
No akurat
13 dalej.
12 zaraz.
wtedy, kiedy ja jadę, musiał się poprawić, no.
A ZP który masz?
17.
Ja jesteś o jeden do przodu.
Ja mam 14.
Dwa do przodu jesteś.
Nie, jajopok!
Czy ty pode mną przeskoczyłeś?
Ja tego nie...
Jedź.
Nie.
Syzo!
Ej, gnojstwo.
Jeszcze.
Ej, nie dość, że przeleciałem pod J-Pokiem, to jeszcze ten rudy śmieć musiał mnie wjechać.
Widział ktoś, co ja zrobiłem? Ej, to jest bardzo dobra mapa, co wy chcecie?
O nie!
Siema, Mazu.
Co to leci?
Już chyba trzeci raz tym tirem tu dojechałem. Jak znowu ktoś mnie wypcha, to naprawdę zrobię wam krzywdę.
Karma. Oni... Cezaro!
Jaka karma?
Nie, znowu leci. Spadaj mi stąd.
Dobra.
No, tak.
Siema.
<laughs>
Ja z nim nie mogę, no.
ZPek? Czyszczę ci drogę, chodź.
O, dziękuję.
Ja z nim nie mogę.
Ej, dobra, bo ja mam taran przed sobą.
Chodź Mazowski, masz busta.
Dobra, dogoniłem baza w końcu.
Ja mam taran przed sobą, jak coś.
Ty, no ty nie no.
Beboku.
Nie kończysz wyścigów, tylko tyle ci powiem.
Jajopok, poczekaj chwilę, zrób mi miejsce, proszę, bo jadę. Dzięki, Jajopok.
No ty śmieciu.
<laughs>
Nie, Sprite.
Gdzieś tam jesteście w inteligencie.
Sprite! Przejechałem.
Złapałem to panto, czy nie?
Dobra.
Przejechałem.
Ja trafiłem we wszystkich, którzy byli możliwi w tym miejscu.
No. Dosłownie.
O, dobra, Jaypok, dawaj.
Spadłeś z ZPG?
Rób mi miejsce.
Nie, prawie wykręciłem.
Przeleciałem. A, wyprzedziłem Maza.
Ja, to jest klątwa panto, to kuś.
Dzięki, Jaypok. Ej, Jaypok mi jednak robi drogę.
Ej, jeszcze ten.
<laughs> Robi drogę.
Ej, załatwcie Sprajtiego może.
Ale ZPG jest
No.
Ale ty był tyle razy zdjęty, że ojejku.
pierwszy. Tomek, ty szmato!
Udało się.
<clears throat> Ale nieładnie.
Żeby ty już kończysz?
Nie, znów ten. Ty cebulo!
Spadłem też.
No właśnie jeszcze nie.
Jedź ZPG.
Okej.
Nie mogę z tą cebulą, no.
No, <laughs> nie moja wina, że
Szczerze, ZPG jest
A
mi pod
pierwszy.
dobra, to Jaypok, to nie.
koła wjeżdżasz cały czas.
Ale jajko!
Od dzisiaj nie lubię cebuli.
Czy ty musisz mnie zabijać?
<laughs> Ja?
Ja polecam cebulkę z
Ja nic nie robię.
Majeronezem.
kiełbaską smażoną.
Cezarem.
Mm.
No, PogJump.
<laughs> Cześć, Cezar.
PogChamp.
Nie, zostaw.
Kumpel, co?
Nie, znowu ta cebula lezie.
Wyhamowałem, widzisz.
O nie, Jaypok, bo cię mogę przelecieć.
Mhm, widziałem, jak próbowałeś przelecieć.
Uważaj.
No.
Oj, oj, oj!
O Jezu.
Nie no, mogłeś zwolnić.
Nie mogę, ja wylądowałem na tobie.
No ty, kuźwa.
Mogłeś.
Sprajti.
Wylądowałem na tobie.
Ej, ZPek, czy to tam jedzie instrumentem?
Sięgam na cebulę.
Załatw Sprajtiego, jeśli możesz.
Czemu?
Właśnie, przeleciałem nad nim.
Najlepiej cebulę też załatwić.
Proszę mnie nie załatwiać, Tomko. Dziękuję.
<laughs> Co to było?
Nie.
Co to było?
Jak się przetoczył.
Najgorszy z Tomków.
Co to było w ogóle?
Ja dachuję.
Tomek. Karma.
Też, kto mnie podrzucił?
Dobra, to Sprajti chociaż teraz pomóż w takim
Co mnie
Cześć,
razie.
podrzuciło?
Jaypok.
Jedź pierwszy, jedź szybciej.
Głupi Tomek zepchał mnie. Nie fajny.
Głupi Jaypok mnie hancił.
O, o!
Ja ci nic nie zrobił.
Odsuń się szybko do prawej, bo cię zjadę.
Kto? Który macie punkt?
14.
18.
What the
Aha.
<laughs>
hell?
A wiecie, który ja?
Ja mam 16.
Nie, Tomek!
Który?
21.
Jak mnie huncili cały czas.
Nie, Tomek!
No, a ja kunciłem innych, przez co też spadałem.
Ej, no Tomek cały czas chuci.
No chuńce, bo jadę sobie też tędy, no.
Czekaj, czekaj na tym sygnale, bo...
Ale... Zacząłeś skręcać po prostu na mnie. Weź, sprawdź się Tomusia pozbądź. Proszę.
No, a gdzie jest? Dobra.
No, weź ty!
Insurgent.
Cesaro!
No, ja skręcam specjalnie do boku, żebyś ty miał
Uwaga, przelecę cię.
Dobra. Ty możesz.
prosty przejazd, a ty jeszcze na mnie skręcasz.
Dobra, dzięki za gierkę, panowie.
To idziesz?
Ej,
Nie.
Nie, wygrał.
dobra, Mazu, jak będziesz do mety dojeżdżał, to weź nie wjeżdżaj na metę, bo to chcę skończyć.
No.
Nie, masz!
Jak piłeczką ping-pongową.
Uratowałeś mnie, dzięki.
Jak piłeczką ping-pongową.
Dzięki masz. Na Maza można liczyć zawsze. Przydał się.
No tak, zawsze mówię, że Maza można liczyć.
To jest prawda.
Ale na Cezara już nie. Dwa razy mu dupę uratowałem w tym wyścigu, a jak się odwdzięcza, no.
Sprite bierz ich.
Zahamowałem go, ale nie tak nie. Przeleciałem.
Jego cofnął, chłop go cofnął w powietrzu.
Pieprzony bus! No tak, dokładnie.
Mazu leci, to jest ten, tak?
Pandemia.
<laughs>
Nie! Nie!
Spadłem.
Czy Tomek wypadł, czy jeszcze nie?
Nie.
Nie, żyję.
O, Mazu, jedziesz rampą, co nie?
Jadę.
To dobrze.
Ja też jadę rampą.
Bierzcie Tomka, proszę, dziękuję.
Chyba Jaypoka.
Mazu są...
Zostaw jajopoka, zostaw!
Uważaj, Jaypok, uważaj!
<laughs>
Co tam się dzieje?
O kurde, Mazowski!
A ja ci w dupę wierzę.
Cezar close one.
Co jest grane z tą grą? Weź mi... Cebulo.
Musiałem się na kimś wyhamować, bo dosyć szybko jechałem.
Zemsta na tym twoim pan to najgorszym.
<laughs>
Rodaku.
Ty rodaku cebulaku.
O kurde, przebyłem przez niego!
Nie!
Kończycie to.
Głupia karma.
Nie, nie, jeszcze Mazu mówię, poczekaj, bo ja też to skończę.
Haha, dopadło.
Sprajti, spadniesz prosto w tą dziurę.
Bierzcie to musia.
Tak, wiem.
Bierzcie to musia.
Co za debil.
Jeszcze Jaypoka.
Kurde.
Bierzcie to musie.
Weź tak Mazowskiego. Ale Cezarowskiego.
To musia wypadła.
Dzięki.
O, co za debil, Boże, nie mogę na niego patrzeć.
No, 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 no. No, no.
Dobra, to ja muszę poczekać na nich.
Nie wiadomo.
No to Sprajti, poczekaj.
Kończysz, Mazu?
Nie wiem, ja mam cały przyjazd jeszcze.
Tomuś? Proszę mnie
Cezar, jesteś
Ło!
zostawić.
szmatą!
Jak poleciał?
Sorry, nie wiedziałem, ja też wypadłem.
Ale że Ashworth?
Tak, nie widziałem.
Przez to.
Ja oglądam teraz Jajopoka.
No, podobno można.
Co się dzieje?
Przepraszam, Sprajti, nie chciałem.
Kapitan Jajopok.
Jajopok?
Jedzie wam. No.
Kapitan Jajopok.
O, ale bym
Naprawdę nie chciałem.
Jak wyleciał chłopak.
kłócił.
Bagiet.
Jajopok.
Bagiet Jajopok.
No nie, pieprzona gra.
<laughs>
Prawie się wydupiłem.
No, serio?
<clears throat> Tomek.
Dziękuję.
Nie, nie.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Mateuszek.
Nie, ja wychodzę.
Lecę nad wami.
O Boże.
Jesus. Mateuszku.
Przepraszam, no nie miałem jak inaczej zrobić.
Mateusz.
Mateuszku, czekam na... <clears throat> Nie.
Mnie wykręca. W sensie, tak nie dosłownie, a w przenośni.
<laughs>
O, chyba źle to zrobiłem.
I na kreskę prosto.
Przeciąłem sobie checkpoint.
Oj, bardzo źle to zrobiłem.
Przeciąłem checkpoint. Jestem czwarty.
Ja jestem czwarty.
A ja pierwszy.
Ja jestem trzeci.
Ja piąty.
Ja drugi.
A ja pierwszy.
Jedź tym różowym.
Czekacie na mecie, nie? Na mnie i na Tomka.
Nie.
Poczekamy.
Nie będę się śmiał, jak będą się dalej wypieprzać tak
No i to są koledzy ZPG.
Jak poleciał w górę.
debilnie.
Ja już nie ryzykuję.
<laughs> O tak, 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 tak.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Aha, ale szmata.
Dobra, jestem trzeci.
Dobrze, Jajopok.
<laughs> Jajopok.
<laughs> Jajopok najlepszy.
Wiesz co, ja tyle razy Jaypok pomogłem, a ty...
Ja tobie też.
Jej wyprzedziłem Sprite'ego.
No tak.
No to
Przeze mnie.
Poczekaj na mnie.
Cezar, ostatnia prosta.
No wiem.
A że ja Sprite'ego dogoniłem?
Tak.
No.
Z checkpointem nawet?
Cezara, teraz trzeba Cezara pociągnąć, pamiętajcie.
Cezar się tepnął.
No.
No to Cezar został
Ty, frajer.
Tomek!
pociągnięty.
Nie!
Właśnie Tomek mnie porobił. No.
Bo się Cezar tepnąłeś u mnie.
Leć, leć! No kurde.
<laughs> Ja to widziałem.
Ej.
<laughs> Sprite.
Ja to widziałem, jak Sprajti
Tego białego walcie.
Jestem piąty, byłem drugi, byłem piąty, jestem piąty.
tak próbuje dolecieć.
Tego białego walcie, bo kończy.
Ja jestem piąty Sprajti.
Sorry Cezar, no tepnąłeś.
Nie, a dobra, czyli musi też się walić.
Przed chwilą Tomkowi pomogłem.
Sorry, no mówię,
Cezara musisz wal... Tomek też ma życiowo.
No ty we mnie wjechałeś, kurde, idealnie.
S przed Mateuszkiem.
O, o.
Kurde, chłop we mnie specjalnie wjeżdża, to
Wiedziałem.
tylko Sprite może być i tyle.
Jezu, 21 minut.
Co tak długo to gracie, ty? Może mi
Nie wiem, co
No
No bo
się nudzi.
właśnie.
Sprajti tu headuje grę.
Nie, bo są takie popogi jak Sprite.
O, przed Cezarem jadę jeszcze, ty. Dzięki, Mati.
Spoko. I trzeba to samo. O kurde.
Oj, oj. <clears throat> Dobra, trzecie jest moje.
Ja i opok skończysz to. Skończysz to trzeci. To się nie wypierdol.
Ale poczekaj na mecie, żeby reszta też dojechała, bo już kończą.
A wiem. Nie, nie skończę tego trzeciego.
Wyjebiesz się, ty idioto.
Widać, że ruska mapa.
Nie no, fajna mapa.
No debilu.
I Rudy skończy.
Dobra, jestem trzeci.
Rudy skończył.
Debilu.
Dobra, to ja czekam.
No to czekaj.
No widziałem, nie moja wina.
Tylko już Sprajti mnie nie spychaj, co nie?
Umiesz celować
Puścik nie zrobię.
No spoko.
prosto?
Nie umiem.
Nie szło zjazdy.
Bo będziesz miał taki zjazd po rampie w dół, taki z wybojami. W sumie będziesz tam się staczał. <laughs>
O, to
Staczać?
A to Spike już się stoczył, to...
symulator życia mojego. <laughs>
No.
Twojego też.
I na dole będzie po prostu checkpoint z
Dobra, wlatuję przed
Nie, on jest za młody po prostu.
teleportacją.
metę.
Dobra, wjeżdżam.
Jeździć... Tomek? Nie.